Przedświąteczny czas to okazja do podsumowań i spotkań. Dzięki którym możemy poczuć klimat zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Jak co roku spotykamy się na takim przedświątecznym spotkaniu prezydenta miasta z jubilatami, którzy w tym roku obchodzili jubileusz długoletniego pożycia małżeńskiego. W tym roku mieliśmy 124 jubilatów u nas w Urzędzie Stanu Cywilnego, natomiast dziś na nasze spotkanie zostało zaproszonych 80 par. Najstarszą parą, która obchodziła w tym roku swój jubileusz, jest para obchodząca 65. rocznicę pożycia małżeńskiego. Jaka jest recepta na tak długi związek małżeński? Szczerość, ro dobre rozmowy i miłość. I miłość <głos》>. całe życie. Czego życzą Państwo innym jubilatom na te święta? Dużo radości, dużo zdrowia przede wszystkim no i spełnienia swoich marzeń jeszcze żeby życie było wesołe. Jaka jest recepta na tak długie pożycie małżeńskie? Być wesołym no i zawsze uśmiechniętym. Wybaczanie, jakieś zrozumienie wspólne. Czego państwo życzą innym jubilatom na te święta i na przyszły rok? Zdrowia przede wszystkim, spokoju, wszystkiego dobrego. No, mnie się też tak wydaje, dużo spokoju, bo w tej dobie teraz kryzysowej, ważny spokój. Miasto Zabrze to miasto wspaniałych ludzi. Tych ludzi, z którymi budowaliśmy to miasto przez wiele wieków, ale ostatnie 100 lat, to ambitny rozwój Zabrze jako miasta. Myślę, że ci ludzie całe swoje serce dali nie tylko w budowanie swojej rodziny, ale również w budowanie naszego miasta. Dlatego tym bardziej cenię sobie spotkania właśnie z tymi, którym udało się przeżyć swoje piękne jubileusze 50, 60, 65 lat. I właśnie z tymi, którzy są dowodem na to, że dobry kierunek obrać, to można wiele osiągnąć. Wszystkim jubilatom składam najserdeczniejsze życzenia, a my uczmy się, jak pięknie można przeżyć z sobą, razem wiele, wiele lat. Wszystkiego co najpiękniejsze. Wesołych świąt!